RPG-7 kontra AT4. Ikona partyzantki czy jednorazowy młot NATO, co uratuje ci skórę na polu walki? Różnica fundamentalna, logistyka. RPG-7 to wyrzutnia wielorazowa. Nosisz rurę i plecak granatów, strzelasz, przeładowujesz i walczysz dalej. AT4 to broń jednorazowego użytku. Strzelasz, wyrzucasz puste włókno szklane i biegniesz. Balistyka? Tu wygrywa Zachód. Granat z RPG posiada duże brzechwy stabilizujące, przez co jest bardzo podatny na boczny wiatr. Celowanie powyżej 200 metrów to często loteria. AT4 jest znacznie stabilniejszy i precyzyjniejszy. Klucz do przetrwania w mieście – strefa śmierci. Odpalenie RPG w małym pokoju może zabić strzelca przez potężny backblast, czyli falę uderzeniową wylatującą z tyłu. Nowoczesne AT4 w wersji CS, Confined Space, używają specjalnej przeciwwagi ze słonej wody, która pochłania energię wsteczną. Możesz strzelać z zamkniętego pomieszczenia bez ryzyka samobójstwa. Werdykt? RPG do taniego nękania ogniem, AT4 do jednego, pewnego trafienia. Ciekawostka. Nazwa AT4 to wojskowa gra słów. Kaliber broni to 84 mm. Po angielsku brzmi to 84, co fonetycznie zapisano jako AT4.